NBA. Oglądaj, jak ci wygodnie w Canal+ Sport i serwisie Canal+ Online. Premier League. Oglądaj, jak ci wygodnie. Dziś w Canal+ Sport i serwisie Canal+ Online. Superhity 28. kolejki PKO BP Ekstraklasy. Piątek. Pogoń, Wisła Płock. Sobota. Lech, Legia. Niedziela. Raków, Śląsk. Oglądaj, jak ci wygodnie w Canal Plus lub serwisie Canal Plus Online.
Ogień na tłoki i ruszamy! I teraz jeden obok drugiego, łokieć w łokieć, będzie ciasno, będzie ostro, będzie mocno, jak tłusto jedzie cała stawka, ależ tu się dzieje!
Nowy sezon PGE Ekstraligi. Pierwsza runda już 8 i 10 kwietnia. Oglądaj w Canal+ Sport 5 i serwisie Canal Plus Online.
Wrocław.
Łapo, Bōnka a Piotrek Samiec. 11.